W poprzednim odcinku mówiliśmy o toaletach i ich montażu. Padło tam słowo zbiornik Diablo. Dzisiaj szerzej o tym zbiorniku. Czołóweczka. Dziś porozmawiamy sobie o zbiornikach Diablo. Jak na ostatnim filmie widzieliście, montowaliśmy toaletę morską i tam właśnie jest potrzebny również zbiornik na fekalia, a zbiornik Diablo może pełnić też taką funkcję. Jeśli potrzebujecie cofnąć się do poprzedniego filmu, znajdziecie go gdzieś tutaj w karcie. Tymczasem opowiem Wam więcej o właśnie tym zbiorniku. Mamy go w bardzo wielu rozmiarach, od bodaj 38 litrów do ponad 108, zdaje się. Główne różnice, jeśli chodzi o wymiary, to jest właśnie długość naszego zbiornika. Jeśli chodzi o szerokość zbiornika, zawsze pozostaje taka sama. Kolejny wymiar, który się jeszcze zmienia, to jest jego jakby głębokość tutaj. Są tylko dwie głębokości, to jest ta większa i jeszcze mamy zbiorniki w głębokości mniejszej. One są mniej więcej takiej głębokości jak ten pobór wody do mniejszego zbiornika. Tak jak widzicie na pewno tutaj na zbiorniku mamy trzy różne oznaczenia. Czyli zbiornik może być wykorzystywany zarówno do paliwa, jak i do wody, również do fekaliów i brudnej wody. Także bardzo uniwersalny zbiornik. Oczywiście co jeszcze ciekawego można o jego konstrukcji powiedzieć, to to, że jest z jednej strony, ale tylko z jednej, podcinany, co ułatwia jego wpasowanie do kształtu kadłuba, który zawsze jest lekko obły i tutaj dzięki temu ścięciu narożnika możemy go łatwiej sobie dopasować. Kolejną taką przyciągającą wzrok rzeczą w tych zbiornikach jest ten duży otwór tutaj. I teraz ma on dwa właściwie podstawowe zastosowania. Pierwsze, dzięki temu, że jest on taki duży i można odkręcić tą klapę, mamy tutaj piękny otwór rewizyjny, którym możemy dojść do wnętrza zbiornika, wyczyścić go, sprawdzić, czy się coś tam w środku nie dzieje. Także jest to ciekawa, ciekawa możliwość, zwłaszcza jeśli chodzi o zbiorniki na czystą wodę, gdzie możemy sobie go dokładnie wymyć w środku, jeśli taką potrzebę mamy, lub jeśli chodzi o zbiorniki na fekalia, gdyby coś nam się zatkało i po prostu jest problem, zawsze możemy odkręcić tą pokrywę i zajrzeć tam i usunąć ten problem ręcznie jakby. I teraz, skoro już jesteśmy przy tym temacie, to opowiem Wam o tych właśnie pokrywach, które są tu przykręcane. Mamy je dostępne ogólnie 4 rodzaje pokryw.
Pewnie się dziwicie, czemu 4, a u mnie leżą na stole tylko 3. Otóż czwarta pokrywa to jest pokrywa biała i ona jest po prostu zwykłą zaślepką. Niestety w tym konkretnym momencie nie mamy ich na stanie, ale generalnie na pewno je będziemy zamawiać i wypatrujcie je na stronie, jeśli się pojawią, to znaczy, że weszły nam na magazyn, także to jest jedna rzecz. Te pokrywy białe nie mają żadnych króćców, wyjść, nic. To jest po prostu zwykła pokrywa zaślepiająca. Teraz tak. Mówiliśmy o tych fekaliach, więc zacznijmy od tego. Tutaj macie taką pokrywę brązowego koloru, żeby się od razu kojarzyła z tym, co jest w środku. I teraz tak, te pokrywy w zestawie mają dwa duże króćce kątowe na 38. Można je dowolnie wymieniać, zamieniać króćcami na 25 mm, bo też są w zestawie. I do tych właśnie dużych wejść są dwa. Oprócz tego mamy wyjście odpowietrzające. W standardzie jest na 20, ale w zestawie jest jeszcze na 25 mm, takie troszkę też większy odpowietrznik. Od wewnątrz, jak sami widzicie, jest rura, dzięki której można wysysać te nieczystości sobie na zewnątrz i przez ten odpływ wypuszczać je do oczyszczalni. Tam w porcie, tak jak są takie próżniowe do wysysania tematy. To jest dolotowy, to jest odpowietrzający króciec. Kolejna ważna rzecz, ten dekielek tutaj niebieski, on jest zaślepką de facto do montażu. On jest zaślepką de facto do zamontowania sobie czujnika poziomu. W tym wypadku akurat będą to fekalia. Odkręcamy ten dekielek, montujemy, powinny w te śruby idealnie pasować nam kołnierze od czujników poziomu. No i mamy de facto zmontowany ładnie zbiornik, tak? Słuchajcie, teraz tak, z takich ciekawych rzeczy, raz, że te króćce, które są tutaj, możecie dowolnie sobie ustawić, pod jakim kątem tam będziecie potrzebować, w lewo, w prawo. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, po zamocowaniu tej klapy, zakręceniu jej na maksa, możecie sobie zablokować ją przy pomocy takiego motylka tutaj tym otworem. Trzeba go po prostu zgrać z którymś z tych otworów i, że tak powiem, jest to już na stałe zaczepione, samo się nie ma prawa wtedy bez wyjęcia tej zawleczki jakby odkręcić.
To jest jeśli chodzi o fekalia. Oczywiście możecie też sobie tutaj w jakiś sposób regulować samo ustawienie tej klapy, nazwijmy to, tego dekla, żeby Wam bardziej tutaj pasowało do ustawienia tych rur, które potrzebujecie później dalej puścić, żeby nie było zbyt dużych, zbyt ostrych zgięć w Waszej tej instalacji. Kolejna rzecz, czyli woda. Jeśli będziecie chcieli trzymać w tego typu zbiorniku wodę, kupujecie po prostu odpowiedni dekiel. W tym wypadku jest to dekiel koloru niebieskiego. Tutaj mam go w wersji niezmontowanej. Dostaniecie wszystko jakby luzem we folii. I tak jak widzicie, dekielek prosty, niebieski, trzy wyjścia. Tu tak jak w poprzednim, niebieska zaślepka na czujnik poziomu wody. Dostajecie króciec wlewowy 38 mm. Dostajecie w komplecie króciec poborowy na 13 mm i króciec do odpowietrzenia, o, taki prosty, na bodaj 16 albo 20 mm, to jest tutaj, nie wiem, 19, chyba 20 to jest coś około. Możecie też sobie również zaślepić wlew, jeśli nie potrzebujecie mieć zewnętrznego gdzieś na pokładzie wlewu, który jest połączony wężem, tylko wlewacie bezpośrednio do zbiornika. To jest jeszcze korek do zamknięcia wlewu naszego wody. Od drugiej strony do zaciągania wody dostajecie w komplecie dwa pobory. Dłuższy do dłuższych, wyższych zbiorników i krótszy do zbiorników niższych. Teraz ciekawa rzecz, jeśli chodzi o zamontowanie tego typu rzeczy, poboru. Od tej strony nie będziecie w stanie go wcisnąć prawdopodobnie, bo to pewnie też zależy od konkretnego samego dekla, ale no w tym wypadku nie daje się go tu wcisnąć od tej strony, więc najlepiej włożyć go od drugiej. Tutaj na końcówce będziecie mieli zawsze dwa oringi założone i po prostu od tej strony, oj, tutaj też jest słabo wyszlifowany, ale może drugi. O, drugi wchodzi i od tej strony jesteście go w stanie sobie zamontować. Oczywiście trzeba go tutaj dopchnąć do końca. No, trochę siły, tu już nie będę się z nim siłował. Także tak jak widzieliście, montujemy go od drugiej strony, bo od tej tylnej, gdzie teoretycznie byłoby łatwiej, jest taka zwężka, że nie idzie tego wcisnąć, dlatego trzeba od przeciwnej strony sobie z tym poradzić. I to jest jeśli chodzi o zbiornik wody. Jeśli wymyślicie sobie, żeby zbiornik Diablo służył Wam jako zbiornik paliwa, oczywiście kupujecie sobie odpowiedni dekiel, w tym wypadku czerwony do paliwa. No i on tu ma całkiem sporo tych wyjść.
Tak jak widzicie, to są ładne, standardowe gwinty, także gdybyście potrzebowali sobie tutaj założyć więcej jakichś króćców, nie ma problemu, zwykłe metryczne gwinty powinny tu ładnie pasować. <clears throat> W standardzie dostajecie od nas na te, nazwijmy to, niewykorzystane gwinty, trzy zaślepki, bo wiadomo, czasem może być tak, że ktoś ma diesla do podłączenia i oprócz poboru paliwa musi jeszcze mieć powrót paliwa, więc wtedy może sobie taki powrotny króciec tu spokojnie założyć. To jest akurat chyba półcalowy gwincik, także to nie powinno być problematyczne. Gdyby potrzeba było więcej, na przykład jakichś innych rzeczy, są jeszcze dwa dodatkowe tutaj gwinty też półcalowe. Nie, to są większe, czwarte chyba cala, jak się nie mylę. Ale co dostajecie oprócz tego jeszcze w standardzie? Dostajecie dwa pobory, takie tutaj, które do samego dna dochodzą. Oba są długie. Jeśli potrzebujecie sobie je skrócić, są już od razu nafrezowane do tego rozmiaru na te niższe zbiorniki. Wystarczy to sobie to tylko dociąć i macie wtedy już wszystko gotowe we właściwym rozmiarze. I teraz co jest dalej? <clears throat> Duży króciec wlewowy na 38, króciec odpowietrzający na 20 i króciec poborowy na 8 mm. Właściwie piszę o 10, ale standardowo jest 8. Myślę, że wąż ósemka spokojnie się na to też naciągnie. No i oczywiście niebieskie zaślepienie do czujnika poziomu. Także też fajna klapa. Oczywiście wszystkie klapy w standardzie mają uszczelki. Także jeśli byście potrzebowali, nie wiem, uszczelka by Wam zginęła, sparciała, zepsuła się, cokolwiek, możecie u nas kupić również same uszczelki do tych zbiorników, gdyby zaszła taka potrzeba. A jeśli chodzi o inne rzeczy, są po prostu, to są zwykłe gwinty metryczne, można je bez problemu sobie dokupić w dowolnym sklepie hydraulicznym, czy też z naszej oferty sobie coś wybrać, bo też mamy pasujące do tego króćce i zarówno plastikowe, jak i z nierdzewki. Także to tyle. Dzięki, że wytrwaliście do końca tego mojego wykładu. Pamiętajcie, jeśli film Wam się podobał, dajcie lajka. Jeśli chcecie być na bieżąco, subskrypcję. No i oczywiście jakiś komentarz, w którym kierunku nasza twórczość powinna według Was podążać. Do zobaczenia. Cześć.